Mieszkamy w pięciu krajach. W Polsce, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie i w Holandii. Ale łączy nas jedno. Mamy te same polskie korzenie i tą samą polską grupę krwi. To nie jest grupa A czy B, zero R H plus to, plus to jest przede wszystkim polska krew. Przybywamy tu dzisiaj jako Polacy, po to, by na nowo nauczyć się miłości ojczyzny od tych, którzy już nie mogą mówić, ale ofiara ich życia jest jednym wielkim kazaniem. Jest taka scena w Ewangelii, kiedy Pan Jezus płacze. Płacze nad swoją ojczyzną, nad Jerozolimą. Chrystus ma trzydzieści trzy lata i z jego oczu płyną łzy. Mężczyźnie nie jest łatwo publicznie płakać. Płacze, bo kocha swój kraj. Płakał również nad grobem Łazarza. Płakał, bo umarł jego przyjaciel, bo widział cierpienie i smutek Marty i Marii. Miłość przyjaciół, najbliższych, rodziny i miłość ojczyzny, te dwie wartości wycisnęły łzy z oczu samego Syna Bożego. Ale miłość ojczyzny jest czymś wyższym, większym, bo to dla ojczyzny zostawia się rodzinę, przyjaciół. Iluż Polaków wyjeżdżało, aby walczyć w jej obronie, o jej niepodległość. Kochali ojczyznę ponad wszystko. Czym jest ojczyzna? Ojczyzna to serce. I pewnie bardziej sercem przeżywamy to, że jesteśmy Polakami, niż głową. Kiedy grają Mazurka Dąbrowskiego, kiedy Polak wygrywa na olimpiadzie, kiedy wręczają mu złoty medal, kiedy gdzieś na ojczyźnie spotyka, spotykamy rodaka, to bardziej serce czuje niż głowa. Ojczyzna to jest serce. I tak ją traktowali ci, którzy tu spoczywają. To ono może być chore, zranione, zmęczone, ale to jest serce żywe i bijące, wielkie. Jest jeden człowiek, który doskonale pokazał, jak wygląda miłość ojczyzny światu. To nasz wielki rodak Jan Paweł drugi. Wczoraj byliśmy nad jego grobem. Nieraz mu zarzucano i na Watykanie, i gdziekolwiek indziej, że jest zbyt polski. On miał polskie serce.
I chciał pokazać światu, jak smakuje ewangeliczna miłość z polskiego serca. Ile razy przyjeżdżał do naszej ojczyzny, mówił, to jest moja ojczyzna i mnie obchodzi, to jest mój kraj, to jest mój naród, to jest moja Polska. I po to tutaj jesteśmy, aby uznać, że coś jest moje, moje. Bo jeżeli to jest mój mąż, moja żona, moja matka, mój brat, moja siostra, mój kraj, to będę ich bronił, potrafię za nich cierpieć, a nawet będę w stanie oddać za niego życie. Iluż Polaków przez wieki traktowało ojczyznę jako serce, iluż oddało za nią życie. Czy jest taki skrawek ziemi, gdzie by nie było polskiego grobu? Dziękujmy dzisiaj za to, że Bóg nas wybrał, abyśmy byli Polakami, że dał nam ze swej woli taką narodowość. Kochajmy Polskę, godnie ją reprezentujmy. Niech Europa i świat wie, że Polak to ten, kto jest mocny Bogiem, kto kocha Matkę Najświętszą, kto jest wierny Kościołowi i papieżowi. Wołam do was, polegli tu bracia, wspomagajcie nas na drogach miłości Ojczyzny. My modlimy się za was, a wy módlcie się za nami. Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Amen.